Siema, z tej strony KastekQ. Dzisiaj wchodzi pytanie, czemu zmieniłem nick. Aha, to nieźle. Sorki za obraz, żeby nie było od razu. Nie wiem, coś mi się stało z tym. To tego też nie wiem, co się stało. Lagów na pewno nie mam. Nie wiem, o wreszcie. No i cóż, ja wam już odpowiadam. Otóż to. Dużo razy nazywali mnie, jakby tu powiedzieć, Kostek, a nie Kastek, nie. Poprawnie nazywam się KastekQ. A nazywają mnie, jak wiecie kim, nazywają mnie Kostek. No i stwierdziłem, że zmienię, nie będę się męczył, żeby ludziom opowiadać, że poprawna nazwa to Kastek. No i otóż to tak zmieniłem. Siema Filip Kabula. Więc tak, dziś oczywiście będzie później live. To jest filmik taki informacyjny, żeby nie było, więc cóż. Życzę miłego dnia, pa na razie.